Przykład. Liczba wszystkich całkowitych dodatnich rozwiązań nierówności takiej jest równa. Pomnożę tę nierówność przez 12, żeby się tutaj pozbyć tych mianowników. 12 razy ten ułamek to mi się skróci 12, a tu będzie 12 trzecich, czyli 4. Czyli zostaje 3x odjąć 5 jest mniejsze od 4. Teraz przeniosę tą piątkę na drugą stronę, zmienię znak. Mam 3x mniejsze od 4 plus 5, czyli 3x mniejsze od 4 plus 5, czyli 9. Podzielę to przez 3, dzielę przez liczbę dodatnią, więc nie zmieniam tutaj znaku. X jest mniejsze od 3. I teraz w naszym zadaniu mamy policzyć liczbę całkowitych dodatnich rozwiązań nierówności. Czyli szukam liczb całkowitych dodatnich mniejszych od 3. Na osi liczbowej tu zaznaczyłam kilka liczb całkowitych, to jest minus 3, minus 2 i tak dalej. A teraz szukam dodatnie, dodatnie, 0 jest nijakie, nie jest dodatnie, dodatnie są te liczby całkowite i tak dalej. Szukam liczb mniejszych od 3, czyli to będzie jedynka, dwójka, dodatnie, a więc zaczynam od jedynki, czyli odpowiedź jest 2.